Czy nie powinnaś pomagać?
Właśnie pomagam, poprawiając nastrój.
W pewnym sensie planuję to zrobić. W końcu. Jaki jest pożytek z bomby, jeśli nie możesz jej zdetonować?
Nigdy nie zamierzałeś używać QAD do szantażu. Zamierzasz jej użyć, żeby zabić wszystkich?
A jeśli tak?
Po prostu powiedz mi, dlaczego?
Dlaczego nie?
Mówię poważnie. Jestem psychopatycznym mordercą. To część mojego uroku.
Przyznaję, że to jest atrakcyjne.
Ale nigdy nie działasz bez powodu. Dlaczego chcesz zniszczyć świat?
Ponieważ to jest jedyna decyzja na tym świecie, która ma jakikolwiek sens.
Teraz już nic nie rozumiem.
Każda decyzja, jaką podejmujemy, jest bez znaczenia. Ponieważ gdzieś na alternatywnej ziemi podjęliśmy zupełnie inną decyzję. Jesteśmy niczym. Mniej niż niczym.
Jak możesz tak mówić? Jesteśmy bogaci, jesteśmy zdobywcami.
A tu jesteśmy biedni, jesteśmy niewolnikami. Tu nasi rodzice nigdy się nie spotkali, więc nigdy się nie urodziliśmy. Tutaj ziemia zakończyła się wojną nuklearną. Tutaj żadna ryba nie była na tyle odważna, żeby wyjść na ląd, przez co ludzie nigdy nie powstali. I tak dalej. W nieskończoność.
Więc nawet jeśli zniszczysz świat, istnieją miliardy innych, prawda? Jaka to różnica?
Gdzieś w multiversum istnieje świat, który ja nazywam Ziemią 1. Każda ziemia jest wariacją tej jednej, oryginalnej. A kiedy już ją zniszczę, to i wszystkie pozostałe.
Myliłam się. Jesteś dużo bardziej szalony ode mnie.
Nie próbuj mnie powstrzymać.
Wręcz przeciwnie. Wchodzę w to.